Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, yandere Simulator detras del juego. Moi drodzy, dzisiaj odcineczek siedemnasty. Przypominam, jest to seryjka, w której pani Yandere standardowo podkochuje się w senpaju, ale tutaj w tej historyjce również Budo podkochuje się w pani Yandere. Pani Yandere standardowo eliminuje wszystkie osoby, które stoją jej na drodze, nie wiedząc o tym, że senpai właściwie to podkochuje się w pani Yandere. Wystarczyłoby po prostu porozmawiać. Ale za chwileczkę dowiecie się troszeczkę więcej, co się działo w ostatnich odcineczkach, ponieważ właśnie poprzednio w Poza Grą mamy tutaj takie krótkie podsumowanko. Tupu tupu.
¿Qué rayos?
Okej, z Oką coś się dzieje ewidentnie. Boję się, że coś supernaturalnego ją dopadło. Okę, okę dopadło. Co, coś jest nie tak z Oką. Nie umiem oddychać. Jak nie umiesz? Co? Zapomnia... Co? W sensie nie możesz, a nie, że nie umiesz.
Se llama Triángulo de Extorsión.
To się nazywa trójkąt ekspresyjny.
Necesitamos por lo menos doce personas para este.
Potrzebujemy co najmniej dwunastu ludzi do tego zaklęcia. Co oni chcą tutaj odwalić?
¿Por qué te interesa tanto investigar nuevos hechizos de invocación?
Zapomniałem o tym. Oni chcą coś bardzo dziwnego odwalić, widzowie.
Es a mí a quien deberías temer.
Ja jestem tym, kogo masz się bać.
¡Ya déjame!
Zostaw mnie, pani Yandere jakieś zwidy miała dziwne.
Ayer unos policías vinieron a mi casa.
Ech, po prostu aresztowaliście złą dziewczynę.
Lo arrestaron a la chica equivocada.
O właśnie, i tutaj Budo.
Lo siento.
Przepraszam, ona wiedziała. Ona wiedziała, że to Ayano coś tam odwala, ale Budo nie mógł do tego dopuścić i... Osana powiedziała popatki. Popatki, Osana! Dlatego tu przyszliśmy?
Vinimos aquí y intentas comunicarte con alguien muerto.
Próbujesz się skontaktować z kimś martwym? Oka, co ty odwalasz? Interesuje mnie spotkanie tego detektywa, o którym tak mówicie.
Conocer a ese detective del que tanto habla.
Necesito tu ayuda, Yamada.
Potrzebuję twojej pomocy, Yamada.
Yo no tengo ya el permiso para entrar a tu academia, pero tú puedes buscar e investigar
Nie mam już wstępu do twojej szkoły, ale ty mógłbyś poszukać i zbadać wszystko, co dzieje się w szkole. Trochę beka, ponieważ senpai będzie szukał mordercy. Możliwe, że nawet nam powie, że szuka właśnie tego mordercy. A to tutaj taki psikus, bo to pani Yandere.
todo lo que, lo que sucede allá adentro.
Musisz mówić mi wszystko. Czekaj, bo ja muszę, ale poprawić sobie fotel.
Haré lo que sea necesario.
Zrobię wszystko. Dobrze, dobrze, dobrze. Kim ty jesteś? Zielono oka koleżanko, która się uśmiecha. Co jest?
Me alegro verte de nuevo, vieja amiga.
Miło cię znów widzieć, stara przyjaciółko. Kim ty jesteś? I na koniec właśnie odcinka Oka przyszła do tej tajemniczej osóbki. Nie wiem, kim ty jesteś. Nigdy nie myślałam, że znowu z tobą porozmawiam.
Siéntate, por favor.
Proszę, usiądź.
No me quedaré aquí mucho tiempo.
Nie zostanę długo. Powiedz, kim ona jest.
Te ves muy joven.
Wyglądasz bardzo młodo.
¿De quién es este cuerpo?
Okej, czyje to ciało? Co ty pieprzysz? Co brałyście? Yashiro, potrzebuję twojej pomocy.
Necesito tu ayuda.
O czym oni pieprzą? Czekaj, oka to nie oka? O, co, coś weszło w okę?
He querido venir a verte desde hace mucho tiempo, pero algo me ata a ese colegio.
Już od dawna chciałem cię odwiedzić. Ale coś przywiązuje mnie do tej szkoły.
Por eso me ves hoy así.
Dlatego mnie dzisiaj tak widzisz.
De no haber sido por el cuerpo de esta niña, no podría estar hoy aquí contigo.
Gdyby nie ciało tej dziewczyny, nie mogłabym tu dzisiaj z tobą być. Czekaj, zaraz mi powiesz, że masz, nie wiem, tysiąc lat, jesteś anime dziewczyną. Przyszłam się tutaj z tobą widzieć, ponieważ potrzebuję twojej pomocy, by być wolnym.
Porque necesito tu ayuda para ser libre.
Co?
Odgłosy. Co? <laughs> A, tego miałem nie czytać.
Iré a ver.
Pójdę zobaczyć.
Yo voy.
Okej. Nie, ja pójdę.
Creo saber.
Chyba wiem, kto to jest. To pewnie Ayano. Ale ja tak bardzo nie rozumiem.
Quiero que sepas
Ta historyjka zrobiła się w tym momencie dziwna. Dosyć. Chcę, żebyś wiedziała, że zawsze będę tu dla ciebie.
que siempre.
Picy, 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 picy. Ayano, siemaneczko.
Ah.
Czy ty to słyszałaś? Czy nie? No, siema. Chyba nic nie słyszała Ayano. Jak tupta szybko. Co jest? Budo, wydupiaj, Budo!
Hola, Luna.
Czego chcesz?
Ah, ¿por qué tan apurada?
Gdzie tak pędzisz? E, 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 hej, siema. E, e, ja cały czas byłem z Budo.
¿Acabaste?
Skończyłeś? Musimy porozmawiać.
Necesito que hablemos.
Słyszałem, że Oka jest tysiącletnią anime dziewczyną. No, musimy coś z tym zrobić. Nawet nie zaczynaj.
No digas más.
Myślisz, że Oka jest jakaś...
¿Crees que Oka está extraña?
No, troszeczkę tak, misiu pysiu, troszkę tak.
Estoy segura.
Mam pewność. E, on nie uwierzy. Pomyśli, że coś brałaś.
¿Qué?
Czemu?
Ella acaba de entrar ahí y creo que hablaba con alguien.
Hmm, ona... Widziałem ją tam i chyba z kimś rozmawiała.
Oka tiene familia aquí en Kioto.
Przypominam ci, że ona ma rodzinę w Kyoto.
No estamos seguros de eso.
Nie jesteśmy tego pewni.
Ah, Yan-chan, ¿sabes qué creo?
Jancian, wiesz co myślę? No co myślisz? Znaczy, nie obchodzi.
Creo que estás muy estresada.
Uważam, że jesteś zbyt zestresowany.
Y
Cicho bądź! Jesteś par- Sam jesteś paranoikiem.
paranoica.
No estoy paranoica.
Nie jestem paranoikiem.
Definitivamente lo estás.
Jesteś zdecydowanie.
Budo-san.
Buda-san? Co chcesz? Kim ty jesteś?
Me llamo Sumire Suzuki.
Koleżanka? Mam na imię Sumire Suzuki. Siema. Należę do klubu ogrodniczego.
Pertenezco al club de jardinería.
Te recuerdo, siempre me han gustado tus arreglos florales para los eventos del colegio.
No i co? Pamiętam cię, zawsze mi się podobały twoje kompozycje kwiatowe do szkoły. No.
¿De verdad?
Naprawdę? Ojoj, ktoś tu się w Budo podkochuje. Dobra, Budo, wydupiaj z koleżanką. Dzie- dziękuję.
Gracias.
To dobrze.
Eso significa mucho viniendo de ti.
To teraz papatki. To wiele dla mnie znaczy. Ayano ma to gdzieś. Tak sobie myślałam.
Preguntaba si te gustaría recorrer Kioto conmigo.
No, czy chciałbyś zwiedzić ze mną Kyoto? Jasne, że tak, papa.
Eso sería genial, pero prometí acompañar a Yan-chan, que dice
Byłoby świetnie, ale już obiecałem towarzyszenie Jancian. Co ty na to, jakbyśmy się spotkali po południu?
tarde.
¿De verdad?
Naprawdę?
Claro.
Oczywiście. Czy Jancian jakoś na to zareaguje? Tak? Nie?
Celos.
Zazdrosna?
El término repugnante sería más apropiado.
Obrzydzenie byłoby bardziej adekwatne. Dobra, Budo, idź sobie.
Yo creo que es linda.
Uważam, że jest urocza.
Si tú lo dices.
Dobrze, nie wzbudzisz chyba jej zazdrości. Ona ma to gdzieś, skoro tak mówisz. Ona ma to gdzieś, mysiu pysiu. Senpai przyszedł do szkoły, spotkał się z Infocian. Infocian, co chcesz od senpaja tak naprawdę? Co tam?
Ese atuendo te sienta
To ubranko do ciebie pasuje. Myślałem, że zaczęła go wąchać.
¿Te conozco?
Znamy się? Hmm.
Vienes de hablar con Castiel, ¿verdad?
Rozmawiałeś z Katielem. Kastielem. Prawda? Chodzi o tego detektywa.
Si quieres saber más sobre los asesinatos del colegio de mil novecientos ochenta y nueve, ven a verme.
Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o morderstwach z osiemdziesiątego dziewiątego, przyjdź po lekcjach na hol drugiego piętra. Ona jest podejrzana, mysiu pysiu, nie ufaj jej. Już samo to, że zaczyna z tobą tak rozmowę i że wiedziała o tym spotkaniu z detektywem,
Salón abandonado del segundo piso.
Hermano, qué bueno que viniste.
powinna ci się zapalić jakaś lampeczka. Cieszę się, że przyszedłeś!
Extrañé mucho, mucho, mucho.
Tęskniłam za tobą!
Podemos pedir pizza.
Możemy zamówić pizzę?
Invité a mis amigas a casa.
Tak, tak, siostrzy. Zaprosiłam przyjaciół. To dobrze, dobrze, siostrzyczko.
Veremos la Rosa de Guadalupe y hablaremos de chicos.
Już skończ gadać! Będziemy oglądać...
Así que no quiero que nos interrumpan.
Nie chcę... Dobrze, nie będę wam przeszkadzał, skończ gadać.
Co jest, siostrzyczko?
¿A quién buscas, hermano?
Na co się patrzysz? Przed siebie. Patrzę. Na drzewa. I na koleżankę, która tu była.
Nadie.
Znaczy, już jej nie ma.
Vamos a casa.
Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o morderstwach, przyjdź po lekcjach. Będzie mu to krążyć po głowie i zaraz pewnie pójdzie, co? Siostrzyczko, zajmij się koleżankami, a ja na chwileczkę wyjdę.
¿Un número desconocido?
Nieznany numer. To pewnie infocian. No, już widzę po ikonce.
¿Quién eres?
Kim jesteś? Widzisz, kuźwa! <laughs> Ikonkę masz! Zielonek śpi, Budo śpi. Budo ma jakieś koszmary. Budo, obudź się. Obudź się! Budo! Spokojnie, to tylko sen, Budo. Już tak nie wzdychaj, Budo. No. Co ci się takiego śniło, mysiu pysiu? Weź nam opowiedz. Słyszycie te dźwięki? Ej, może ja zaraz zgaszę światła i zaraz wprowadzimy się w taki horrorkowy nastrój. Brzmi jak trzeszczenie łóżka. A co tu robi Osana? Budo, zacznij się szczypać! To chyba dalej jest sen. Ona nie żyje z twoich rąk. Osana, czego ty tu chcesz? Przestań mnie nawiedzać! Co chcesz? Zapytaj, co chce. Nie odwracaj. To się nie dzieje naprawdę. No nie, nie dzieje się. Ewentualnie zapytaj, co chce. Czego chcesz, Osana?
¿Por qué me has matado?
Czemu mnie zabi... To tylko sen. Bo za dużo chciałaś powiedzieć. No. Chciałaś wrobić, a ja no. A ona nic przecież nie zrobiła.
¿Fue por ella?
Czy to dla niej? Dla Ayano?
¿Por ella no?
T- tak, dokładnie tak, mysiu pysiu. No. To odpowiedziałem ci, a teraz możesz powiedzieć, co ty chcesz. No i co się obrażasz?
Sabes que te está utilizando, ¿verdad?
Wiesz, że ona cię wykorzystuje, prawda? Myślę, że Budo o tym wie. Ona nawet wprost mu to powiedziała, z tego co pamiętam. Budo, to tylko moje sumienie.
Solo es mi conciencia jugando conmigo.
Bawi się ze mną i nie żałuję tego.
De haberlo hecho.
Zawsze byłaś utrapieniem.
Siempre fuiste un estorbo.
Uuu.
Para mí, para Taro y para...
Dla mnie, dla Taro i dla Ayano.
Así, Budomasuta.
Nie jesteś taki Budo Masuta.
¿En qué te ha convertido ese monstruo?
Co ten potwór z tobą zrobił? Ona nie jest potworem. Budo nie pozwoli, żeby się e, obrażała. No.
Es un monstruo.
Zaraz, zaraz jeszcze ją zabiję w śnie.
Quieras o no, eso es lo que es.
<laughs> Podoba ci się to, czy nie? Taka właśnie jest. Czy Osana zginie dwa razy?
Ella no es un monstruo.
W prawdziwym świecie i w śnie?
Ella no es un monstruo.
Ona nie jest potworem. Zaraz ją ukili. I podejdź tam, zabij ją w śnie.
No vuelvas a llamarla así.
Nigdy więcej jej tak nie nazywaj.
Ella está confundida.
Jest zagubiona. Ech, nikt nie widzi w niej tego, co ja.
Nadie puede ver en ella lo que yo veo.
Tak, tak, już wiemy, że jesteś zakochany.
Nadie más que yo puede comprenderla.
Od szesnastu czy siedemnastu odcinków. Mm. Ten nożyk ma?
Un cuchillo.
Nóż?
No, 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 por favor.
Nie, nie! Ty, ty jesteś jakimś chorym zwy... Co to za uśmiech? Budo się zamienił w jakiegoś chorego zwyrola. I mamy kolejny przepiękny dzień, jakby to powiedział Monokumiś. I...
Mamy Budo. Budo dalej nie może dojść do siebie po śnie. Spokojnie. Nie, on, on śpi na siedząco. Budo, wszystko w porządku? Halo, Budo? Budo!
Por cuidar de ella.
Dziękuję za opiekę nad nim.
La libertad.
Udało mi się namówić Nanę, by go wypuścić. Okej, w ostatnim odcineczku właśnie pilnowaliśmy jakiegoś szczurka czy coś.
Eso es genial. Es decir, que estuvimos cuidando de ella todo este tiempo para que solo la tiremos por ahí.
Czyli mówi pani, że opiekowaliśmy się nim tylko po to, żeby go teraz wypuścić?
Cristina se pondrá muy feliz.
Krystyna będzie zadowolona. To szczurek, chomik? Nie wiem, opiekowaliśmy się jakimś zwierzaczkiem.
Ah, ¿para qué demonios me molesté en deshacerme de ese gato?
To po co pozbywałam się tego kota? Błagam, nie mów mi, że zabiłaś kota.
¿Por qué hayas matado un gato?
¿Qué haces
Yy, zrobiła to. I tamto akurat zaszło za daleko i mogę śmiało powiedzieć, że pani yandere jest jebnięta. Dodatkowo gang Ment, w sensie dwie osóbki, dwie tapeciary, widziały, jak ona to robiła. Dodatkowo prawie to nagrały i byłby wtedy ogromny przypał. Co ty tutaj robisz?
aquí? Creí que estarías en una romántica cita con la jardinera.
Uuu, myślałem, że będziesz na swojej romantycznej randce ze swoją ogrodniczką.
Jamás te seré infiel a Yanito.
Nigdy nie będę dla ciebie niewierny, Ayanito.
Además, estoy preparando algo especial.
I jeszcze przygotowuję coś specjalnego. Co, co takiego przygotowujesz?
Shima está ayudando.
Shima mi pomaga.
¿Qué dices si vienes a verme?
Co ty na to, żebyśmy się później spotkali? Ej, ale to bardzo brzydko, bo powiedziałeś jej, że się z nią spotkasz, a ty ją olałeś.
Primero, no somos novios ni amigos
To bardzo brzydko, Budo. Po pierwsze, nie jesteśmy parą, czy przyjaciółmi, czy czymkolwiek podobnym, żebyś był niewiernym.
o nada parecido como para serme infiel. Puedes hacer de tu vida lo que te plazca mientras no te metas entre Taro y yo.
Uuu, możesz sobie urządzić życie jak chcesz, bylebyś tylko nie wszedł między mną a Taro.
Y segundo, estoy muy ocupada para eso.
I po drugie, jestem zbyt zajęta na to. Ojoj.
Si vienes, te diré lo que descubrí yo mientras hablaba con Shin.
Jak przyjdziesz, to powiem ci, co dowiedziałem się o Oce, kiedy rozmawiałem z Shinem.
Te interesará, lo prometo.
Zainteresuje cię to, obiecuję. Raczej to chyba nie jest nic, czego ona by już nie wiedziała.
¿Me estás extorsionando?
Nie wiem.
No me dejas más opción.
Nie pozostawiasz mi innego wyboru.
Hmm. Bien, te veré más tarde, pero que esto no se haga una costumbre.
Mm, dobrze, przyjdę później, ale nie rób z tego zwyczaju. Budo, potrzebujemy więcej kwiatów.
Necesitamos más flores.
Co? Co ty? Co?
Mm.
Jest świetnie.
Eres asombrosa, Shima.
Jesteś cudowna, Shima.
¡Lo sé!
Wiem.
¿Crees que Yanchan le guste?
Myślisz, że Yanchan się spodoba?
¿Aquí le propondrás matrimonio?
Planujesz jej się oświadczyć? Co on tam, co on odwala?
No, Shima. Aquí le pediré ser mi novia.
Zapytam się jej, czy zostanie moją dziewczyną.
Estoy muy convencida de que ella dirá que sí.
Ty jesteś... Ty jesteś... Jestem przekonana, że powie, że tak. Przed chwilą powiedziała, że macie w dupie! Dosłownie minutę temu! Sek- parę sekund temu!
Yo no estaría tan seguro.
Nie byłbym tego taki pewien.
Ah.
T- t- Pójdę poszukać Yanchan.
Iré a buscar a Yanchan. Te agradezco mucho toda tu ayuda, pero por favor, me gustaría estar a solas con ella.
Jestem ci bardzo wdzięczny za twoją pomoc. To jest bardzo zły pomysł, Mysiu Pysiu. Ale proszę, chciałbym z nią zostać sam. O, tak, jasne.
Oh, sí, claro. Yo miro por ahí y los dejaré totalmente solos.
Pójdę stąd i zostawię was kompletnie samych. Skrzyżowała te, czyli będzie tam podglądać. Ojoj, jeszcze ta koleżanka wszystko widziała. Mysiu Pysiu, a miałeś się z nią spotkać? Yanchan. To spojrzenie. To, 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 to Yanchan, tak wypowiedziane. Czy ty też będziesz jakąś chorą z wyrolką i zaraz będziesz chciała ją ukilić?
Tiene que ser una broma.
To chyba jakiś żart. Spokojnie, Mysiu Pysiu, tylko co on w niej widzi?
¿Qué vio él en alguien como ella?
Tylko nie zaczynaj zabijać, okej? Proszę, koleżanko. Oka sobie stoi, a wy, Mysie Pysie, możecie zostawić tego super kciuka w górę. Kim jest ta koleżanka? Dalej nie wiem. Wy możecie zostawić tego super kciuka w górę, jeśli czekaliście właśnie na kolejny odcineczek z Detrás del Juego i jeśli chcecie, żebym bardzo szybko pocisnął z kolejnym. Obserwujesz mnie.
¿Mm?
Nie, patrzę przed siebie, ty jesteś z tyłu. Przepraszam za to, intryguje mnie po prostu, kim jest ta kobieta, z którą rozmawiasz?
Es solo que me intriga saber quién es la mujer con la que hablabas. Escuché que gracias a tu familia pudimos venir a Kioto.
Słyszałam, że dzięki twojej rodzinie udało nam się przyjechać do Kyoto.
¿Ella es una familiar?
To twoja rodzina? Kim jest ta koleżanka, Mysiu Pysiu? No opowiadaj.
Eres muy curiosa.
Jesteś bardzo ciekawska.
<laughs> Cierto.
No, no to... No tak.
Disculpa, no debí preguntar.
Przepraszam, nie powinnam pytać. Ale jestem ciekawa.
No es una amiga.
Jest przyjaciółką, okej? A co więcej?
Claro.
Rozumiem. Ja też jestem bardzo ciekaw, kim ona jest.
Nunca antes habíamos hablado.
Nigdy wcześniej nie rozmawiałyśmy.
Siempre te vi merodear por los pasillos.
Zawsze widziałam, jak włóczyłaś się po korytarzach.
Pareces ser alguien interesante.
Wyglądasz na interesującą osobę.
¿Nunca has pensado en unirte al club de ocultismo?
Myślałaś kiedyś nad dołączeniem do klubu okultystycznego?
Bueno, sí.
No tak, interesuję się okultyzmem, ale nigdy nie myślałam, że jestem gotowa, by do was dołączyć.
Me resulta interesante el ocultismo, pero nunca creí estar preparada para unirme a ustedes. Además, estoy con los chicos de artes marciales.
No i jestem w klubie sztuk walk. Hmm, drzwi klubu są zawsze dla ciebie otwarte.
Las puertas del club siempre estarán abiertas para ti. Solo piensa.
Pomyśl o tym. Naprawdę?
Sería lindo tener un rostro nuevo entre nosotros.
Byłoby miło, gdybyśmy mieli nowego członka. Jesteś dla mnie zaskakująco miła. To trochę niepokojące.
Lo pensaré.
Masz jakieś ukryte intencje w tym, coś mi się wydaje.
Hola, chicas.
Hej dziewczyny, siema Budo.
Yan-chan, ¿puedes venir?
Mogę cię prosić na chwilę, Jancian?
Estoy hablando con...
Rozmawiam z...
Uh,
Nie, w porządku.
Está bien.
No dobra, to idź tutaj. Jestem bardzo ciekaw twojej reakcji. Nie będziesz mnie aż tak nienawidzić, kiedy powiem ci, co wiem o Oce.
Te dirá lo que sé sobre Oka.
entonces dímelo.
No to mów.
Primero ven a ver la sorpresa.
Najpierw chodź zobaczyć niespodziankę. Jej się nie spodoba ta niespodzianka.
Ah, que sea rápido.
Byle szybko, ona ma już dość. Budo, to, to skończy się dramatycznie. Więc powiedz mi, Oka, jak długo zamierzasz zostać w Kyoto?
¿Por cuánto tiempo más te quedarás en Kioto?
Naprawdę jestem bardzo ciekaw, kim jest Oka.
Esta noche volvemos. Por eso quería encontrarte lo antes posible.
Dzisiaj wracamy, dlatego chciałem cię znaleźć jak najszybciej. Wiesz, że zawsze ci pomogę, tym bardziej po tym, co się z tobą stało.
Sabes que vas a ayudarme. Sobre todo después de lo que me pasó.
A co się z nią stało? No gadaj, gadaj już.
¿Sabes cómo estoy aquí hoy?
Wiesz, czemu dzisiaj tu jestem?
Gracias a esta niña.
Wszystko przez tę dziewczynę.
Desde que pasó lo de ese día, jamás pude abandonar ese colegio.
Od momentu tamtych wydarzeń nigdy nie mogę opuścić tej szkoły. Jestem uwięziona, związana.
Estoy atrapada, atada.
Sé dónde quieres llegar.
Co? Wiem, co chcesz zrobić. Planuję znaleźć osobę, która ci to zrobiła, prawda?
Quieres encontrar a quien te hizo esto, ¿verdad?
By się zemścić.
Para vengarte.
Ja tak bardzo nie wiem, o czym one gadają.
No pienses en ti.
To nie jest konieczne.
Tengo algo mucho mejor que eso.
Mam coś o wiele lepszego.
Tengo a su hija.
Jej córkę. Czyli mamkę pani yandere coś ci zrobiła.
¿Matarás a una niña?
Chcesz zabić tę dziewczynę? Nigdy nie myślałam, że upadniesz tak nisko.
Creí que caerías tan bajo.
Ha?
Esta no es cualquier niña, Yashiro.
To nie jest jakaś tam dziewczyna, Yashiro.
Es la maldita hija de la escoria que se deshizo de
Ta córka tej cholernej szumowiny, która pozbyła się mnie bez powodu. Mamkę pani yandere cię zabiła?
mí sin razón alguna. La niña tiene que morir para que ella sufra.
Ta dziewczyna musi umrzeć, by ona cierpiała.
No puedes culpar a esa niña por lo que su madre hizo en el pasado.
Nie możesz obwinić dziewczyny za to, co jej matka zrobiła w przeszłości.
¿Estás defendiéndola?
Bronisz ją?
Estoy muerta gracias a ella.
Nie żyję przez nią. Po której jesteś stronie?
¿De qué lado estás?
De tu lado, siempre.
Po twojej. Zawsze. Opisz mi dokładnie swój pomysł, a ja ci pomogę.
Tu objetivo. Y te ayudaré.
Ale Mysiu, Pysiu, ty, ty w sumie oka żyjesz. O, moi drodzy, i moment prawdy. Pani yandere idzie zobaczyć niespodziankę, którą przygotował Budo. Jestem bardzo ciekaw reakcji. No, Budo, dawaj. A ty, co ty tutaj robisz? Dlaczego trzymasz te kwiatki? One chyba nie były dla ciebie. Oj, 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 co ty tu robisz? Budo senpai!
Oj, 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 oj. Co?
Jamás creí que harías algo así por mí.
Nigdy nie myślałam, że zrobisz coś takiego dla mnie.
¿Y sabías que estas son mis flores favoritas porque te lo dije esta tarde?
Co tu się odwala? Nie wierzę, że jesteś taki wspaniały.
No puedo creer lo hermoso que te ha quedado.
Nawet wiedziałeś, że to moje ulubione kwiaty, bo powiedziałem ci o nich wcześniej.
Eres tan considerado.
Jesteś taki uważny.
Ok, ya he visto tu sorpresa.
Okej. Już widziałam twoją niespodziankę.
¿Qué te parece
Co ty na to, że opowiesz mi o tym, co obiecałeś po waszej cudownej randce? Wszystko zepsuła. Albo może i nie, bo możliwe, że pani yandere nie zareagowałaby na to jakoś super
si me cuentas lo que prometiste?
Pero...
pozytywnie. A, ale nie marnuję wam więcej czasu.
No haré que pierdan más el tiempo. Que disfruten la noche.
Lo haremos.
Miłej nocy. Popatki! Budo.
Adiós.
Dziękuję, do zobaczenia. Nie pykła niespodzianka.
Hola, Yan-chan. ¿Te han gustado la sorpresa de...
Hej, Jancian, podobała ci się niespodzianka? Tak zajebista była, wiesz? Uj, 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 uj. A, a, ale jak to?
¿Pero qué pasó?
Ta randka miała być dla ciebie.
Que la cita era para ti.
Co?
Ah, ¿no te enteraste?
Chyba nie pykło. Nie zauważyłaś?
¿De qué?
Czego?
<laughs> Buda le pidió ser la novia a Suzuki, ¿no es genial?
Buda poprosił Suzuki, by została jego dziewczyną.
¿Qué?
Czy to nie cudowne?
No, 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 no es posible.
Co? Nie, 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 nie. To niemożliwe. Ta w jakim szoku, kurde, jest.
Yo creo que se ven muy lindos juntos.
Myślę, że słodko razem wyglądają.
Como sea, iré a preparar el equipaje para volver a la academia.
Nieważne, idę spakować bagaż, by wrócić do szkoły.
Es nuestra última noche aquí.
To nasza ostatnia noc. Ta, kurde, w jakim szoku jest.
Budo Masuta, yo te quiero conmigo.
Buda Masuta, zaraz cię zabiję. Spokojnie, wydech i wydech, koleżanko. A ty kim jesteś, mysiu pysiu? Czy to jest mamkę pani?
Estoy tan feliz de por fin volver a casa.
Tak się cieszę, że w końcu wracamy do domu.
Nuestro pequeño
Czy to mamkę pani yandere? Nasza mała kruszynka będzie szczęśliwa, jak nas zobaczy.
pastelito se pondrá muy contento de vernos, ¿no crees?
Nie sądzisz? Ty jesteś jeszcze większą chorą z wyrolką niż pani yandere, nie?
Sí, mi amor, se pondrá muy contenta.
Tak, kochanie. Bardzo szczęśliwa. Pokaż tatkę.
Sé que deseabas mucho de este viaje, cariño.
Wiem, że bardzo chciałeś tę wycieczkę, kochanie, ale nasza malutka nas potrzebuje.
Nuestra pequeña nos necesita. Además, estamos a solo unas horas de casa.
To jest tylko kilka godzin od domu. Zawsze możemy tu przyjechać tyle razy, ile tylko chcesz.
Podremos venir aquí las veces que queramos.
Okej. Pokażcie tatkę.
Sí, Ryoba.
Tak, Ryoba.
Hmm.
Hmm.
He estado intentando comunicarme con ella, pero quién sabe.
Próbowałem się z nią skontaktować, ale cóż, kto wie, musi być bardzo zajęta, bardzo zajęta zdobywaniem serca senpaja.
Debe estar muy ocupada. <laughs> ¿Y si nuestra pequeña se ha enamorado?
Co, jeśli nasza mała dziewczynka się zakochała?
Sería grandioso.
Byłoby cudownie, chcę go poznać.
Ya quiero conocerlo.
Nie cieszyłbyś się z tego?
¿No te haría muy feliz? <laughs>
Co? Tatkę? Halo, tatkę, tak!
Sí, me haría muy feliz.
I to bardzo. Halo, tatkę! Kim jest tatkę? Czemu tatkę wygląda jak... Castiel? Wygląda jak ten detektyw. Nie, to nie jest ten detektyw. Czemu ta postać wygląda jak detektyw? Czekaj, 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 czekaj. Ja sobie wrócę tutaj do momentu, gdzie senpai rozmawiał z detektywem. To jest detektyw. To jest detektyw. A to jest tatkę pani yandere, tak? Tupu, tupu, tupu. Tatkę pani yandere wygląda w ten sposób.
Czy to jest ta sama postać, widzowie? A czy on przypadkiem nie mieszkał sam, czy coś? Co tu się odwala? Ale moi drodzy, tego dowiemy się w kolejnym odcineczku. Tymczasem tutaj zakończymy sobie dzisiejszy filmik. Jeśli odcineczek wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę i widzimy się niebawem w jakimś innym odcineczku. Tymczasem trzymajcie się, pa pa!